Z pewnością dla rynku średnich spółek z G P W to był trudny tydzień, o tyle skomplikowany, że co rusz pojawiały się jakieś info, które dołowały kurs indeksu i nie tylko tutaj, ale popyt odrabiał straty. Poszczególne komponenty znajdują się w różnej sytuacji, więc dziś zajmiemy się kilkoma przypadkami. Witaj, Michał Bednarz z M B I G kropka P L z tej strony. Zastanowimy się w tym materiale, czy Mikołaj odwiedzi spółki z M W I G czterdzieści. Zaczniemy od Asseco Poland. No, ten rok jest generalnie udany dla posiadaczy akcji tego waloru. Kurs zaliczył solidny plus. Wzrost w tym sezonie przyjął prawdopodobnie postać kanału, ale kurs zatrzymał się na nieco ponad dziewięćdziesiąt złotych. Górka październikowa dodatkowo potwierdziła, że mamy tutaj jakiś opór, a i pytanie, czy pojawi się lokalny podwójny szczyt. Mamy przynajmniej retest dolnej granicy kanału i kluczowego punktu, czyli można powiedzieć, że być albo nie być podwójnego szczytu to nie być albo być kanału, więc tu liczy się ostatecznie to, czy popyt zdoła wygenerować siłę do wybicia nad dziewięćdziesiąt złotych, nad tegoroczną górkę i ustanowienie nowych szczytów może jeszcze w tym roku, czy z zejściem kursu nawet pod osiemdziesiąt złotych. Piłka w grze, jak to mówią. C I Games, jeśli górki ubiegłoroczne wytworzyły dość specyficzny podwójny szczyt, to został on zrealizowany z nawiązką jeszcze w ubiegłym sezonie. Ten jest stosunkowo dość spokojny. Można się zastanawiać, czy mamy tutaj mniej więcej od wiosny jakąś konsolidację, czy nawet trójkąt. Tylko że pojawiają się akcenty wolumenu przy próbach wybicia zakończonych górnymi cieniami na świecach i kurs w najlepszym wypadku nie jest w stanie na razie oddalić się i ponownie testuje wsparcie plus minus jeden czterdzieści dwa. Generalnie wolumen powrócił do swoich standardowych rozmiarów sprzed wiosny dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Bez jakichś wiążących sygnałów trudno będzie o wyjście pod te umowne tegoroczne górki plus minus jeden osiem złotego. A jest też ryzyko pogłębienia dołków tegorocznych. Grupa Pracuj, tutaj akcje są w ciekawym miejscu. Z jednej strony bez dotarcia do szczytu sprzed dwóch lat są próby budowy podwójnego szczytu na spadek, ale tutaj mamy reakcję obronną na wsparciu plus minus pięćdziesiąt złotych i popyt już próbuje odbijać. No, wolumeny wydają się bardzo niewielkie, czasem niewidoczne, a to wszystko jest spowodowane tym, że tutaj mamy ogromny słupek z tygodnia debiutu na G P W. Niezależnie czy jest tu podwójny szczyt czy nie, no opór potwierdzony w działaniu to jest około sześćdziesiąt siedem złotych. Rejon ponad siedemdziesiąt złotych jest szczytem, ale nie był jeszcze testowany. Pytanie, czy bykom wystarczy sił na wygenerowanie ruchu w celu zakwestionowania układu. No w przeciwnym wypadku kurs może skasować wszystko, co osiągnął przez ostatnie dwa lata. Spółka G P W, czyli ta, która zarządza naszą giełdą, od dwóch lat porusza się nad trendem wzrostowym. Akurat obecnie w minionym tygodniu testowała linię, też ciąży taki trochę nierówny podwójny szczyt, ale tu zwracają na siebie uwagę dwa elementy. Po pierwsze, wolumen opada, więc nie ma tak jakby potwierdzenia z tej strony dla podaży. Dwa, spadek jest słabszej jakości niż ten po górce lipcowej. Czyli wydaje się, że cofnięcie jesienne ma taki charakter raczej korekcyjny. No ale to musi zostać potwierdzone. Czy kurs stać na wykorzystanie trendu i utrzymanie się w przedziale na czterdzieści złotych celem co najmniej retestu tegorocznego szczytu plus minus czterdzieści pięć i siedem dziesiątych złotego?
Już nie mówię o przebiciu, czy z jakiegoś powodu tutaj niedźwiedzie jeszcze zaatakują celem zejścia pod czterdzieści złotych. Generalnie różne spółki omawiam nieraz w większej postaci od strony technicznej i fundamentalnej na YouTube czy we wpisach na blogu. W poprzednim wideo akurat omówiłem w podobnej co dziś formie osiem spółek z WIG dwadzieścia. Akurat tym razem dziesięć walorów z perspektywy tygodniowej przedstawię tylko dla abonentów serwisu. W zbliżającym się tygodniu zapraszam do odwiedzin bloga celem zapoznania się z nowym wpisem w ramach cyklu tak zwanego pod lupą z codziennie omawianym nowym walorem. Pierwszy walor zostanie omówiony rano w poniedziałek dwudziestego piątego listopada. Pod dzisiejszym materiałem może zostawić jakiś komentarz, czy chcesz, abym omówił którąś ze spółek, a przyjrzę się bliżej sytuacji, w razie czego dam znać. Omówiliśmy dotychczas cztery spółki z M W I G czterdzieści, zostały jeszcze trzy, ale mam krótką prośbę. Jeśli podoba Ci się dzisiejszy materiał, to daj łapkę w górę, komentuj, subskrybuj kanał, aby algorytmy YouTube wypromowały ten materiał wśród innych widzów. Dla Ciebie nic wielkiego, dla mnie to jedyna gratyfikacja za ten dzisiejszy materiał. A teraz omówimy sobie kolejne spółki z M W I G czterdzieści. Co nowego na Huuuge? Kurs zmarnował całe odbicie od dołków sprzed ponad dwóch lat, realizując większy podwójny szczyt zbudowany z mniejszych. Spadek ma miejsce prawdopodobnie w kanale. Jesienią jakoś podaż wcale nie rozpędziła kursu w dół. Mamy nawet obronną reakcję na plus minus piętnaście złotych osiemdziesiąt groszy. Wolumeny są najniższe w tym półroczu, więc pytanie, czy to jest taka faza wyczerpania podaży. Mamy dolne cienie na świecach, więc czy jest szansa na największe w tym roku odbicie? Bo tu także nie chodzi o to, żeby tylko zaliczyć lokalny wzrost w ramach kanału i znowu zaatakować dołek z ryzykiem pogłębienia. Tym bardziej, że spółka jest stosunkowo krótko notowana i niżej jeszcze nie była. Więc zobaczymy, jak się spisze popyt w zbliżających się tygodniach. Na pewno na wypadek silniejszego odbicia interesującym rejonem byłoby plus minus dwadzieścia dwa pięćdziesiąt, które jeszcze nie było testowane jako opór. Co z kursem Rainbow Tours? Ostatnie dwa tygodnie, mimo skomplikowanej sytuacji na G P W, można powiedzieć, że udało się ustanowić nawet nowy rekord historyczny. Tylko czy tutaj górka z wakacji plus minus sto dwadzieścia jeden i pół złotego na pewno została przebita? Górne cienie świec komplikują sytuację. Co ciekawe, przy szczytach mamy lokalne akcenty wolumenu, więc na pierwszy rzut oka ma to charakter podażowy. I pytanie, czy niedźwiedzie spróbują wykorzystać to do wygenerowania podwójnego szczytu. Wówczas na wypadek kolejnego cofnięcia podobnego jak te wakacyjne, byki będą musiały bronić potencjalnego wsparcia plus minus dziewięćdziesiąt trzy złote. Ale potwierdzenie podwójnego szczytu będzie kosztować je znacznie więcej. A po prostu w zbliżających się tygodniach popyt musi już bardziej zdecydowanie pchnąć kurs w górę. Tylko trzeba będzie uważać, żeby nie pojawiły się kolejne akcenty podażowe, czy jakieś wyczerpanie, jako taka trochę pułapka na byki. A w pewnym sensie te wyjścia nieudane, niepodtrzymane na nowe rekordy bardzo lokalnie mają na razie taki charakter, więc jest to kwestia negacji tego. A wyżej kurs nie był, więc trudno tutaj wyznaczyć jakieś nowe opory, ale takie na pewno się pojawią.
Wirtualna Polska, w tym wypadku kurs testuje dołki sprzed ponad dwóch lat, plus minus siedemdziesiąt pięć złotych. Podwójny szczyt nie został tak do końca zrealizowany, troszkę nierówny, ale spadek jest na pewno efektem słabości wzrostu w stosunku do tego sprzed ponad roku, więc mimo pewnej nierówności podwójny szczyt tutaj zadziałał spadkowo i stąd jest retest wsparcia. Gdzieś tutaj przynajmniej na pierwszy rzut oka popyt broni tego rejonu, chociaż czy nie brakuje jakiegoś akcentu wolumenu, tak jak to miało miejsce na progu wakacji dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No, jest okazja, przynajmniej dolne cienie świec wskazują na nieudaną na razie kontynuację ataku przez niedźwiedzie i czy wystarczy to do prób powrotu na trzycyfrowe poziomy. No zobaczymy. Na razie wisi mimo wszystko ryzyko pogłębienia nie tylko dołka tegorocznego, ale nawet skasowania zwyżki wszystkiego, co osiągnęły byki w tym dziesięcioleciu. No, jak zachowują się spółki z M W I G czterdzieści? Czy pojawi się tak zwany rajd Świętego Mikołaja? No nie da się powiedzieć, czy na pewno taki ruch nastąpi, a czy jeśli tak, to czy pojawi się to w każdym z omówionych przypadków, nie mówiąc o pozostałych trzydziestu trzech walorach. Być może zauważyłeś, że każdy z omówionych przypadków był już kiedyś lub jest obecnie powiązany jakoś z możliwościami kreowania podwójnego szczytu lub nie. Szerzej ten układ omówiłem w podręczniku, o którym wspominam w dzisiejszym wpisie na blogu poświęconym temu materiałowi wideo, a link do niego zamieściłem w opisie i pierwszym komentarzu pod tym materiałem. O samym indeksie M W I G czterdzieści opowiem kiedy indziej, a jeśli chcesz inwestować w spółki, to możesz wykorzystać do tego między innymi akcje. Jeśli jeszcze nie wiesz, co to są akcje, to obejrzyj inny materiał, który właśnie Ci się wyświetla. Niektóre walory z M W I G czterdzieści są już w moim portfelu, inne chcę zakupić. Za wcześnie jeszcze na aktualizację grudniową mojego planu działania, póki co dostępna jest jeszcze ta listopadowa. Na koniec daj łapkę w górę, subskrybuj kanał, odwiedź serwis. Dziękuję za uwagę. Trzymaj się, cześć.